Polska to siatkarska potęga. Nasze drużyny należą do europejskiej czołówki, a męska reprezentacja to mistrzowie świata. Kobiety dziś nie mają co prawda takich dokonań, ale kilkanaście lat temu o naszych złotkach mówiła cała Europa. Między innymi o Tyszankach Aleksandrze Jagiełło i Sylwii Pyci-Jarosz. Jagiełło i Pycia-Jarosz to z pewnością chluba Tychów i najwybitniejsze postaci siatkówki w naszym mieście. Obie zaczynały w Mosmie Tychy pod okiem Krzysztofa Pałki, znakomitego szkoleniowca, a obecnie trenera kobiecej drużyny Tyskiego Klubu Siatkarskiego. Ola swoją grę zaczynała w czwartej klasie podstawówki. Jak wspomina trener Pałka, jego podopieczna od razu wykazywała ogromny talent, a przy tym sumienność. Gdy rozpoczęła naukę w liceum ogólnokształcącym Norwida, trafiła do Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Sosnowcu. Dokładnie w tym samym miejscu znalazła się Sylwia, która grę w siatkówkę zaczęła trochę przypadkiem za namową żony Krzysztofa Pałki, Ireny. Wcześniej chciała bowiem zapisać się na gimnastykę korekcyjną z powodu wady postawy. Siatkówka okazała się nie tylko skutecznym sposobem na prawidłową sylwetkę, ale również sposobem na życie. Obie tyszanki w Sosnowcu wypłynęły na szersze wody i trafiły też do reprezentacji Polski. O naszych biało-czerwonych mówiono, że to kadra z potencjałem. Tylko tyle, bo mimo wielu utalentowanych zawodniczek, nasza reprezentacja nie osiągała oczekiwanych sukcesów. A warto przypomnieć, że już wówczas w kadrze grały takie zawodniczki jak Katarzyna Glinka, Dorota Świniewicz, Milena Rosner czy Magdalena Śliwa. Dopiero przyjście trenera Andrzeja Niemczyka dało tamtej drużynie blask. To był doświadczony trener. Miał na koncie Mistrzostwa Niemiec czy Turcji, ale w Polsce, choć był już w latach 70. selekcjonerem kadry, pozostało mu sporo do udowodnienia. Po objęciu sterów kobiecej reprezentacji w 2003 roku poukładał zespół i wywalczył z nim awans na Mistrzostwa Europy w Turcji. Na turniej zabrał wówczas m.in. Aleksandrę Jagiełło, wtedy posługującą się jeszcze panieńskim nazwiskiem Przybysz. Polki z Tyszanką w składzie okazały się zdecydowanie najlepsze, a ukoronowaniem było finałowe zwycięstwo nad gospodyniami 3-0. 2 lata później Złotka, jak okrzyknięto reprezentację Niemczyka, broniły Mistrzostwa Europy w Chorwacji. Tym razem w kadrze znalazła się nie tylko Jagiełło, ale również Sylwia Pycia. Doskonale przygotowana kadra wygrała wszystkie mecze na turnieju i w kapitalnym stylu drugi raz zdobyła złoto Mistrzostw Europy.
Mimo tego, że świętej pamięci Andrzej Niemczyk już rok później nie prowadził reprezentacji, to tyszanki w kadrze grały cały czas. Jagiełło w biało-czerwonych barwach przestała występować w 2016 roku, po drodze zdobywając jeszcze brązowy medal Mistrzostw Europy 2009. Pycia z kolei reprezentacyjną karierę ukoronowała srebrem Igrzysk Europejskich z 2015 roku. Później obie grały w lidze, a po pewnym czasie zakończyły kariery. Dziś ich drogi są różne. Jagiełło wróciła do BKS-u Stali Bielsko-Biała, gdzie jest prezesem, a Pycia skończyła studia kosmetologiczne i prowadzi swój salon piękności.